Then you wouldn't feel the feeling.
Więc nawet nie czujecie tego uczucia.
So as far as you know, you feel powerful right now.
Czyli można powiedzieć, że teraz czujecie tą moc.
Right? Because the Bible says, you shall receive ability and power.
Ponieważ Biblia mówi, że otrzymacie moc i zdolność, po tym jak Duch Święty zstąpi na was.
After that, the Holy Ghost will come upon you. So when the Holy Ghost comes upon you, you got power.
Kiedy Duch Święty zstępuje na was, macie moc, więc w taki sposób przyszło do was moc.
So whenever it is upon you, that's when the power came. Now, and he said, I'll never leave you nor forsake you.
On powiedział, nigdy was nie zostawię, was nie opuszczę.
1 John 2:27 says, he that receives the anointing abides.
Pierwszy list Jana 2,27 mówi, namaszczenie, które od Niego otrzymaliście, pozostaje w was.
Doesn't come and go.
Nie przychodzi i nie odchodzi, więc to, jak czujecie się teraz, to jest uczucie mocy Ducha, którą macie.
So however you feel right now, that is what it feels like to have the power of the Spirit. This is what it feels like.
Jeżeli coś byście czuli, to nie chodzilibyście w wierze, tylko w uczuciu.
Now, if it had another feeling, you wouldn't walk by faith, you'd be walking by feeling. See, now, if you go to Hebrews 11, it's going to
Jak przejdziemy do 11 rozdziału listu do Hebrajczyków, to zobaczycie, że Samson został tam wymieniony.
but if you went to Hebrews 11, you will find that Samson is mentioned. Samson is right there.
Samson jest wymieniony jako mąż wiary.
It said, what shall I say of Samson and Gideon and Jephthah?
Dlaczego? Abyśmy wiedzieli, że jest mężem wiary, że nie chodził według tego, co widział, ale według wiary.
Time to I don't have time to read, but he mentioned Samson in Hebrews 11 in the Hall of Faith as a man of faith. Why? So we know he was a man of faith, so we know he didn't walk by sight, he walked by faith, which is what he did here. He didn't walk by sight, he walked by faith.
I to jest właśnie to, co zrobił w tym fragmencie. Nie poszedł za tym, co widział, poszedł za wiarą.
He stepped out in faith, trusting that God was with him. He had no feeling associated with it.
Wyszedł w wierze, ufając, że Bóg jest z nim.
He couldn't tell if the Spirit was gone. You can't tell when the Spirit's on you.
Nie było z tym związane żadne uczucie, więc nie mógł powiedzieć, że duch odszedł. Wy możecie powiedzieć, kiedy duch jest nad wami, a kiedy nie.
Amen? See how simple it is?
Zawsze.
The Spirit comes upon you, and you can't even tell it. But the key is, number one, you are anointed, appointed a son.
Czy to nie jest proste? Duch Pański przychodzi do was i możecie to powiedzieć, ale kluczem jest to, że jesteście namaszczeni, wybranymi synami.
Because you're a son, you believe the truth of the Word of God. Because you're a son, he sends the Spirit of his Son into your heart, saying, Abba, Father, and when the Spirit comes upon you, you shall receive power.
I dlatego, że nimi jesteście, wierzysz w prawdę Bożą, ponieważ jesteś synem. On wysyła Ducha swojego Syna do twojego serca, wołającego Abba Ojcze, i po tym jak Duch Święty na was zstąpi, powinniście otrzymać moc.
Now, you have to decide, are you going to walk by faith, which means in accordance with the Word of God says, or you going to walk by sight, which means you're going to wait for some goosebumps or something.
Teraz musicie zdecydować, czy będziecie chodzić w wierze, co znaczy, że będziecie chodzić według tego, co mówi Boże Słowo, czy będziecie chodzić według tego, co widzicie, co znaczy, że będziecie czekać na gęsią skórkę czy coś takiego.
Because you're not going to have goosebumps in the grocery store unless you're in the food section.
Nie będziecie mieć gęsiej skórki w sklepie spożywczym, chyba że jesteście przy lodówce.
Okay? I've learned I'm the same anywhere I go. Whatever I do. One of the things that surprised Sid Roth, we went out to a Red Robin to eat, and it was a hamburger place.
Nauczyłem się być taki sam gdziekolwiek jestem. Była jedna rzecz, która zaskoczyła Sida Roth. Poszliśmy do restauracji, aby coś zjeść. To była smażalnia hamburgerów i on powiedział, możesz to zrobić wszędzie?
We went out to eat, and he said, so you can do this anywhere? I said, yeah, anywhere.
Tak, wszędzie. I on zaczął szukać chorych ludzi i w końcu znalazł paru, ale to jest niesamowite.
So he started looking for sick and finally found some. But it's amazing.
Ludzie myślą, że to musi być podczas usługi w kościele lub w inny sposób.
People that think that it has to be in church service or in this.
Nie musi tak być. Duch jest duchem. Jeżeli to byłoby tylko w jednym miejscu, to prawdopodobnie nie jest to duch, tylko psychologia.
The Spirit's the Spirit. See, if it's only one place, it's not the Spirit. It's probably psychological.